Żyje kobieta z mężczyzną wiele, 30 lat, jest szczęśliwa, wspaniały mąż, kochany, może na nim polegać, czuje się bezpiecznie, wychwala go. Co inne kobiety powiedzą? Się trafiło kobiecie, po prostu się trafiło. Taki to raz na milion, raz na 100 tysięcy się trafia. A ja uważam, że to nie ma nic wspólnego z jakąś przypadkowością i szczęściem, że coś się trafiło. To współpraca. Nie można, wiecie, nie wiadomo ile lat wybierać, żeby tam znaleźć odpowiedniego człowieka. Zawsze jak młodzi ludzie się zapoznają, to są nie do końca przygotowani do małżeństwa. Się zakochują, podejmują decyzję być ze sobą razem. I ten mężczyzna coś tam rozumie już o świecie męskim, o tym, jak to może wyglądać małżeństwo. Ma jakieś wyobrażenie, ale jest jeszcze daleko mu do dojrzałości, jest no na pewno nie jest gotowy. I tak samo ta kobieta młoda. Uważam, że kobieta może pomóc. Mądra kobieta pomoże swojemu chłopcu na początku stać się dojrzałym mężczyzną. I też odwrotnie, mądry mężczyzna, mąż pomoże swojej dziewczynie młodej stać się wspaniałą kobietą. Ale zacznijmy od tej pierwszej roli. Kobiety bardzo często mówią, to znaczy ja mówię o tym, że kobieta może pomóc temu młodemu człowiekowi stać się dojrzałym, wspaniałym mężem, mężczyzną. On na początku jest jeszcze nieodpowiedzialny, nie umie może super zarabiać, nie jest taki zaradny. No ani wyszli ze siebie, widzą swoje tam słabości, ale to nie jest tak, że tych cech w ogóle nie ma, no bo by się nie pobrali. On tam musi trochę być męski, trochę odpowiedzialny, trochę coś tam potrafi w życiu. No ale jeszcze dużo mu brakuje. I ta pomoc ze strony kobiety polega <laughs> często na tym, że ona go wyręczają. Ja mu pomagałam, a on tego nie docenił. Ale jaka to była pomoc? To, że <laughs> przejęłyście obowiązki tego mężczyzny? A co ja miałam zrobić? Bo tam, ja już mówię tym tonem tych <laughs> kobiet trochę, których tutaj mam dużo <laughs> w komentarzach widzę dużo kobiet, które mają potężne problemy do rozwiązania. To już tam, wiecie, wieloletnie małżeństwa z poważnymi kryzysami, które się zaciągnęły, te problemy od lat. Dlatego chcę wrócić do samego początku, żeby zapobiegać katastrofom i robić coś. I można naprawdę dużo zrobić na początku, tylko trzeba mieć te właściwe podejście. Mądra kobieta chce mieć odpowiedzialnego faceta, żeby czuć się z nim bezpiecznie. On musi podejmować decyzje, dobrze sobie radzić w pracy, zarabiać pieniądze, decydować o jakichś ważnych sprawach, żeby ona nie była obciążona, że wszystko robi sama, to jest, żeby on ją wyręczał, żeby ona się nie męczyła, żeby on za nią i decyzje podejmował i robił różne rzeczy, wypełniał różne obowiązki i umiał jeszcze ją kochać, rozumiecie, że był zaradny, męski, zdecydowany.
A jemu tych cech brakuje, trochę ich ma. Chodzi o to, żeby nie krytykować, jak jest za mało odpowiedzialny. Mało zarabia, powiedzmy. Nie mówić, że zarabiaj więcej, czemu tam nie dajesz sobie rady. On coś tam zarabia. Wiecie, o co chodzi? Zamiast to skrytykować, zarabiać samemu więcej, udowodnić, że jestem silna, niezależna. Tego nie trzeba robić. Ja nie mówię, żeby nie zarabiać kobiecie, ale chwalcie go za to, ile on zarobił. Za każdy wysiłek trzeba chwalić człowieka i on wtedy robi jeszcze więcej. A jak robi coś i zostanie skrytykowany, no to rozumiecie, to nie zmobilizuje go, on się tylko wkurzy, obrazi, będzie mu przykro. I powoli, powoli zacznie <laughs> ustępować miejsca kobiecie. Prosta rzecz. Zrobił coś, wrócił z pracy z wypłatą, pochwalić, jaka ja jestem z ciebie dumna, jak ty tak fajnie pracujesz i robisz bardzo dużo dla nas. A jeśli kwestia odpowiedzialności, chodzi o to, żeby on ważne decyzje podejmował, może w związku z kasą, z wydawaniem. A on, kobieta podchodzi, pyta o coś, a on jakiś taki rozgarnięty, no nie wszystko kojarzy, rozumiecie, trzeba za te pieniądze kupić to, to i tamto, jakieś kobiece sprawy, jakieś zakupy, o których on się nie zna, kosmetyki, coś do domu, rozumiecie. I ta kobieta mówi, no przecież on w tym nie, jak ma decydować, jak on w tym nic nie rozumie. Wiecie, co mądra kobieta robi? Podchodzi do męża i mówi, słuchaj, mamy tyle pieniędzy, ja teraz załóżmy trzymam kasę. Nawet on nie musi tej kasy trzymać, a ma decydować. To jest, ma być tym gospodarnym, decyzyjnym człowiekiem, mężem w tym domu. I ona może mu powiedzieć, mamy to i to do kupienia, tyle i tyle pieniędzy i on nie wie, co zrobić. Ona od razu mówi, słuchaj, ale ja myślę, że jak zrobimy o tak i tak, kupimy to i to, to jest, na razie wybierzemy to, to i to, a to razie to kupimy później, że to będzie najlepsze. I on powie, o, to zrób tak. Rozumiecie? Ona kupiła to, co chciała kupić. Ona ma swój wariant, jak trzeba zrobić najlepiej. Pomyśli sobie, prosta kobieta, nie mądra, ona po prostu pójdzie i kupi. Po co pytać męża o to? A tylko po to, żeby go utwierdzić w tym, że on decyzję podjął. Jak ona będzie do niego przychodzić pytać i on nawet nie wie, o co chodzi, uwzględnia jego punkt widzenia. Mówi, zrobimy tak i tak, co ty o tym myślisz? On mówi, tak, zrób tak. On podjął decyzję. Dzięki temu on jest uwzględniany, on coraz bardziej będzie się nad tym zastanawiał, jak na przyszłość się wywiązywać z tej decyzji. On będzie wnikał w te zakupy. On będzie ufał. On będzie sam, kiedy będzie robił zakupy, to będzie tak, żeby ta żona była zadowolona, bo ona się do niego zwraca. On nie będzie samolubnie podejmował decyzji. Gdyż jeśli ona ma taki do niego szacunek, podchodzi, pyta i mówi, jakie warianty, co ty o tym myślisz, Nie stawia go w zakłopotanie. Co, nie wiesz, co kupić? Decyduj, jesteś facetem. Nie, ona mu zasugeruje, poda najlepsze rozwiązanie według niej, on tylko to zatwierdzi. Na tym polega mądrość w podejściu do tego człowieka. Chwalenie za to, co zrobi. Pomoc mu w tym, żeby stawał się coraz bardziej decyzyjny, przejawiał inicjatywę. Ma kochać, to jest coraz bardziej taki odpowiedzialny. Ona się czuje lżej, a chce być kochana. Czego oczekuje od swego męża, żeby wysłuchiwał? Powiedz mu, możesz mnie wysłuchać. Możesz mnie innym razem coś podpowiedzieć, poradzić, co o tym myślisz. Jak ona go pyta, to nawet czy on poradzi dobrze czy źle, nie jest to najważniejsze. Ale ważne, że go pytają, on będzie się nad tym zastanawiał i coraz częściej będzie myślał o tym, żeby rzeczywiście coś pomóc. I jak ta żona nie będzie go się pytać i radzić, co ja mam zrobić w takiej sytuacji, to on nie będzie zastanawiał się nad tym, z czym on tam się boryka. Ale jak ona go spyta, on powie raz, ona nie, trafił, nie trafił, ale on będzie pobudzony do tego, żeby to analizować, żeby wchodzić w tą rolę. Nie chodzi o to, żeby się domyślał, tak jeśli chodzi o te damskie potrzeby, co mi się podoba, kup mi kwiaty, kupuj, bo ja lubię kwiaty, a ja lubię to na przykład. Czy mógłbyś mi od czasu do czasu sprawić przyjemność jako kobiecie, zrobić to i to. Nie krytykować, jeśli robi coś, co wam się nie podoba. Nie rób tego, mi się to nie podoba. Mądra kobieta tak nie postępuje. W małżeństwie trzeba mówić o swoich uczuciach. Kiedy robisz i to, i to, to jest mi bardzo nieprzyjemnie. I druga osoba, bo to w obie strony działa, jest dużo, dużo chętniej coś zmieni w sobie, kiedy mówi się o uczuciach, a nie czegoś żąda. Nie krytykuje, nie rób to, bo mi się to nie podoba. To jest głupie, to jest złe. I wiecie, ten człowiek się tylko buntuje, zaostrza się sytuacja. Tam nie będzie sympatii, miłości, tylko będą się kłócić, nienawidzieć, będą sobie wrogami. Mądra kobieta powie po prostu o swoich uczuciach. I wszystko to na początku, kiedy tych cech jeszcze odpowiednich brakuje, pobudzi te, to jest forma pomocy, żeby on wchodził w swoją rolę. Był coraz bardziej odpowiedzialny, decyzyjny, coraz bardziej lepiej zarządzał tą rodziną, pomagał w zakupach, w różnych sprawach, jeśli ona go chwali, jeśli ona się zwraca do niego, z szacunkiem wykonuje to, co on tam może zdecydował, stara się to uwzględniać. Czasami nie najważniejsza jest, mąż coś powiedział, zróbmy tak i tak, a ona myśli, że inaczej byłoby lepiej. Wiecie, że wszyscy my szukamy, jak będzie najlepiej, najefektywniej, po co to robić, jak on się pomylił, to nie będzie dla nas najlepsze.
Powiem wam, że ta jedność w rodzinie jest ważniejsza od jakichś tam zaoszczędzonych kilku złotych. To nie jest tak, on powiedział, zróbmy tak, kupmy to, a ona mówi, że myśli sobie, że to nie jest najlepsze rozwiązanie. Niech będzie tak, jak on powiedział, żeby on wchodził w swoją rolę. Niech będzie tak, żeby się nie kłócić, a nie robić za plecami coś innego. Nie ukrywać wydatków, pieniędzy, swoich zakupów przed mężem. Jak będzie do niego zaufanie, to on to będzie cenił, będzie to szanował. Są pewne sposoby na początku, jak żona może pomóc mężowi, żeby on się stał naprawdę mężczyzną. I jeśli w ten sposób pomagać, to można oczekiwać naprawdę dobrych rezultatów. On wejdzie w tą rolę i będzie odpowiedzialny, będzie sam się cieszył z tego, jak wykonuje swoją funkcję, z tej męskości. Będzie dbał o tą żonę.